Powitać. Co dzisiaj u Manego? U Manego dzisiaj będzie jeszcze o Adeno i będzie też o typowaniu. <clears throat> Ale na początek pozdrawiam moich znajomych z miejscowości Neubäu am See i panią asystent też oczywiście. <clears throat> No i tą drogą też chciałem życzenia, dużo miłości, wytrwałości, ale przede wszystkim tej miłości dla Miłosza i Marioli Talagów, którzy mieli niedawno ślub. Ziemany był zaproszony, ale niestety nie pykło, nie dało się. Ale prezent został dostarczony, bardzo fajny podobno. <clears throat> Podobał się, także jeszcze raz dużo miłości. <clears throat> No i jedziemy. Trochę wieje, ale myślę, że to nie będzie zakłócało. Chodzi o to mm, nieszczęsne adeno. Dosyć często się pojawia, też szczególnie po jakichś tam treningach, czy to prywatnych, czy kabinowych, ale lubi się to wtedy właśnie dziać. <clears throat> Z czym to jest związane? No to nie odkrywam Ameryki, że to po prostu wynika z ogromnego stresu, jakie te młode gołębie mają w tym momencie. <clears throat> Niestety dużo hodowców nie umie sobie z tym poradzić, to znaczy radzą sobie różnymi środkami, tak zwanymi kombajnami. Kombajn to tak w moim, w moim mniemaniu taka kombinacja z siedem antybiotyków i tak dalej. No i można sobie w ten sposób radzić. <clears throat> Tylko jak dla mnie, znaczy generalnie człowiek uczy się na błędach i całe życie będzie się uczył i tak głupi umrze. Chodzi o to, żeby tych błędów jak najmniej popełniać. To jest tak samo jak w piłce. No. Jeden błąd, bramka stracona i potem jest problem. Z gołębiami jest tak samo. Lepiej leci, wygrywa ten, który mniej błędów popełnił w tym całym przygotowaniu, bo to jest proces po prostu. To jest proces, to nie jest tak. <clears throat> Ale do rzeczy. Dwa podstawowe błędy, które hodowcy popełniają w momencie, kiedy to e, powiedzmy, właściwie to hodowca sam, popełniając jeden zasadniczy błąd, ściąga na siebie ryzyko adeno. Takim błędem, według mnie oczywiście, jest Jest na przykład próba kabinowa, czy tam jakiś lot prywatny, który nie za dobrze wyszedł, czyli gołębie po prostu zlatują się przez jakiś dłuższy czas i błąd, który popełnia hodowca, to jest właśnie w tym momencie karmienie. Ja już na poprzednich filmach mówiłem, że na przykład podczas lotów gołębi starych to gołębie dopiero są karmione no co najmniej godzinę po przylocie. Co najmniej. No i tak samo powinno być u młodych. <clears throat> Kiedy już jest powiedzmy z osiemdziesiąt procent stada, albo daj Boże jeszcze więcej, i wtedy można gołębie karmić. One po przylocie dostają oczywiście herbatę, e, miód cytryna i przecież wiecie, że gołąb jak przylatuje, to przede wszystkim idzie do pojnika. <clears throat> I na przykład zauważam tutaj, że młódki, które my wywozimy, ile one tam raptem w tym koszu są? Nie wiem, maksymalnie godzinę. No to one jak przylatują, to od razu biegną do pojnika. I nie mogę kapnąć tego, jak można w kabinie, o bo tam krótki lot, tam wieczorem wkładany, jak można w kabinie nie poić młódka. Generalnie w ogóle gołębi. <clears throat> Bo niestety tak się zdarza. To jest po prostu jakiś dramat. Ludzie są bez wyobraźni. Bez wyobraźni. Ci, którzy podejmują decyzję o niepojeniu gołębi, to lepiej niech sobie dadzą spokój z gołębiarką. <clears throat> No i dopiero, aha, jak gołębie przylatują, no to mają gryty. Świeżo nasypane gryty i tam jest minimalna ilość jakichś drobnych ziarenek, jakiegoś ryżu, jakiegoś jęczmienia. Ale to, to jest naprawdę malutko. Chodzi o to, że wtedy pojawia się jeden gołąb, nie jakieś tam stado, żeby tego, tej karmy nie było za dużo, że on się po prostu naje jak bąk. I właśnie przychodzi jakiś gorszy lot, gołębie przez dłuższy czas się e, zbierają i hodowcy co robią? Dosypują, dosypują, dosypują. I te, które przyszły pierwsze, to są po prostu objedzone jak bąki. Że wcześniej był stres, to zaczyna się problem z trawieniem. Po prostu są za mocno najedzone, są przejedzone i może, nie mówię, że się od razu tak będzie działo, ale może pojawić się właśnie problem z trawieniem. I druga, drugi temat. Mm, one są mocno nakarmione, ta karma, gołąb nie trawi, zaczynają się po prostu problemy z przewodem pokarmowym, to zostaje po prostu zatkane. To jest taka, powiedzmy, <clears throat> jak rura z kibla. No to mi Krzysztof to tak obrazowo przedstawił. Pozdrawiam Krzysztofa. E, dobra, może nie, nie, nie z kibla, bo to, to <clears throat> odpływ z umywalki. No i on zaczyna być, przytyka się, no to trzeba zadziałać. No są jakieś tam środki typu, nie wiem, kret chyba się to nazywało, jakieś takie granulki się sypało, coś tam rozpuszczało, robiło się drożne, nie, nie trzeba tego było rozkręcać na przykład. I właśnie rolą hodowcy, aha, jeśli to jest przytkane, no to w tym momencie nie używamy tego, żeby tam, nie wiem, golić się, znowu jakieś włosy, te sprawy, o tej rurze z kibla nie wspomnę. Dajemy tego krecika. Tym krecikiem u gołębi to może, mogą być te krople żołądkowe, ta soda oczyszczona, tudzież inne środki. Ale podstawową sprawą jest to, żeby tam nie następnego syfu, brudu nie dostarczać do tego zlewu, czyli do przewodu pokarmowego, żeby nie karmić tych gołębi w tym momencie. Zrobić im po prostu głodówkę. <clears throat> Są ludzie, którzy tą głodówkę robią trzy dni. Moim zdaniem, mam z tym doświadczenie, wystarczy cały dzień i następnego dnia rano nie karmić. Dopiero wieczorem. I wtedy to będzie fungowało. <clears throat> Tak jest najprościej. No to tyle chyba, jeśli chodzi o to adeno. E, no tak jak mówię, to można temu zapobiec. Aha, i to są oczywiście, zaznaczam, uwagi dla początkujących hodowców, nie dla tych mistrzów, bo mi tam w komentarzach jadą. <clears throat> A, muszę jeszcze zapisać jeden temat do obgadania dzisiaj.
Teraz przejdziemy do tego typowania. <clears throat> No bo ludzie mają z reguły dużo młódków, no i trzeba tam typować. No i jakby to typować? Powiem wam, jak, czym ja się kieruję. Albo inaczej, czym się nie kieruję. <clears throat> Na pierwszych lotach. Na pierwszych lotach w ogóle nie interesuje mnie stan upierzenia. Czy on ma trzy lotki do końca, czy dopiero trzy lotki zrzucone. Odległość jest krótka, nie ma to znaczenia. Stan upierzenia. Nie kieruję się też oczywiście wyglądem gołębia, że o, ten jest fajnie wypakowany, pełny taki. Też się tym nie kieruję. Odległość jest krótka. Czym się kieruję? Papierem. Ale nie w sensie rodowód, że tam, a, bo ten jest po jakimś tam kupionym, sprowadzonym, drogim i tak dalej. Nie. Papier to jest zeszyt. W zeszycie jest napisane ojce, ojciec, matka. I kieruje się, oczywiście to się nie odnosi wtedy do początkujących hodowców, bo oni jeszcze tego nie mają. Kieruje się tym, że dana rodzina, dana linia, powiedzmy, leci już jako młódki. Że fajnie lecą. Cała familia. Okej, no to typujemy. A jak on wygląda? Aha, przy założeniu oczywiście, że wszystko jest ok, wszystkie są zdrowe. Jak on wygląda, to nie ma dla mnie znaczenia. Zakładam, że wszystkie są dobrze przygotowane. Więc to musi pyknąć. I też jednocześnie szukam takich... Aha, i nie kieruję się tym, że gołąb jakoś pięknie wygląda, że jest ładniutki, że tam samczyk już mruczy i tak dalej. Broń Boże, żebym ja coś takiego typował. Ja właśnie szukam takich, które tak z bokowca sobie siedzą, tak nie wyróżniają się. Zwróćcie uwagę, że właśnie takie najlepsze młódki to są te, które się nie wyróżniają. One nie rzucają się w oczy. Na przykład po trzecim locie, czasami tak mam, patrzę tam w te papiery, w sensie jak to leciało, a co to jest za młódek? Bo ma trzy fajne konkursy. Patrzę, numer taki i taki. Który to jest w ogóle? Dopiero szukam. A, to jest ten. Się w ogóle nie wyróżnia. Tak to czasami bywa. <clears throat> I czym jeszcze się kieruję? Na pierwsze loty staram się nie typować najstarszych młódków. No chyba że mówimy o jakichś tam zaciemnianych, ale to akurat nie w moim przypadku. Staram się takie młodsze, nie najmłodsze, ale takie młodszawe młódki. Te są wtedy na pierwsze loty dobre. Ja tu gadu gadu, Sonia mnie słyszy i chce wyjść. <clears throat> Teraz ja jestem jej panciem. E, no i tak, tak to się odbywa u mnie z tym typowaniem. Natomiast już na dalsze loty, no to, to trochę się to inaczej odbywa. No już trzeba tam patrzeć na wyniki, e, jak to się tam pokazuje. Chociaż też dużo ludzi popełnia ten błąd, że na piąty lot, powiedzmy ten ostatni, no to typuje te oczywiście z pełną ilością konkursów, czyli z czterema, mają ich na przykład bardzo dużo. O, to te trzeba. No przecież kiedyś też gołąb zawala, jak to się mówi, nie zrobi konkursu. I jak ma pecha i dużo mu ich zawali, no to ma problem z serią. Dlatego to się nie typuje tak, że tylko i wyłącznie te, co mają komplet. Trzeba trochę pogłówkować, wtedy już trzeba poobserwować, popatrzeć. Aha. No wtedy to już trzeba patrzeć na ten stan upierzenia, coś tam, coś tam, takie drobiazgi. Jak to się mówi. Co ja żem se tu przygotował? Aha. Na przykład powiem wam, że jeszcze wrócę do tego stresu. No tutaj jest w wolierach, w gołębniku rozpłodowym sporo młodych, e, bez obrączek, tam z obrączkami, ale nie oblatane. Tak obserwuję te młódki i one w ogóle nie chorują. Nic im się nie dzieje, bo nie mają stresu. Bo siedzą, zjedzą, poopalają się na słońcu i mają takie po prostu lajtowe życie. O, bury.
To świński ryj. Ale gołębie siedzą, spoko. E, kąpiel mają dzisiaj. <clears throat> No i miałem tu jednego mutka. Masakrycznie. Po prostu skóra i kości już. Ciężko było go w ogóle cokolwiek z nim zrobić. No i wiecie, co zrobiłem? On jest właśnie w wolierze tam w rozpłodowych. On po dwóch dniach to już sobie leżał na skrzydełku tam na wolierze i się opalał. Wyluzował się. Nie miał stresu. Jutro go wypuszczę, <clears throat> bo doszedł do siebie już. A gdybym go tam zostawił, to nie wiem, pewnie by padł. <clears throat> I też ważna sprawa. Ciągle tam na filmach powtarzałem o kąpieli w dniu wkładania. Właśnie te gołębie, szczególnie te młódki, to trzeba wyluzować. Właśnie wyluzować, to znaczy wykąpać. Dajecie kąpiel, one bardzo chętnie oczywiście pójdą się wykąpać i są takie wyluzowane. To jest niby drobiazg, ale ważny drobiazg. Co tu jeszcze napisałem? <clears throat> Powiem wam historię. Hirn miał kiedyś mutka, który zrobił cztery razy pierwszy konkurs. On został tam dosyć drogo sprzedany na aukcji u Herboca później po sezonie. Ten młódek był w firmie, tam w gołębnikach w firmie, to były młódki zaciemniane. <clears throat> No i super temat, cztery pierwsze konkursy na młode. No ja z Hirnem o tym młódku rozmawiałem i on mówił, to nie był najlepszy młódek. On te cztery pierwsze konkursy zrobił, zawsze przylatywało statko. On nigdy nie, nigdy nie przyleciał sam. I on z tego statka zawsze pierwszy wchodził po prostu. Miał taki ciąg do gołębnika. I dlatego zrobił cztery konkursy. Pozostałe konkursy, które on zrobił, no to już były takie... Oni tam wtedy sobota, środa, oni mieli chyba tam dwanaście lotów na młode. No to on chyba miał w sumie dziewięć na tych dwanaście, ale cztery pierwsze i tam jeszcze jakiś tam w miarę, a potem to już takie nieciekawe. Po prostu był najszybszy na nogach, jak to się mówi, jak już się wylądowało. Ale nigdy nie zrobił pierwszego konkursu sam, indywidualnie. Załapał się po prostu. <clears throat> Mam do Was prośbę. Chodzi o świeże ziarno, typu jęczmień, pszenica, świeże. I prosiłbym o kilka komentarzy odnośnie Waszego uważania odnośnie podawania świeżej pszenicy, świeżego jęczmienia młódkom. Ja mam swoje zdanie na ten temat, ale widzę, że jest z tym problem, dlatego proszę o kilka komentarzy odnośnie podawania świeżego ziarna jęczmienia i pszenicy młódkom lotowanym. To jest taka prośba. I prośba moja jest taka, żeby jak już robicie te treningi, wywozicie, to zakładajcie tym gołębiom te numery telefoniczne, te plastiki. Bo to jest po prostu dramat. Tu już było tyle tego, tyle tego, a może ze dwa miały numer telefonu. I teraz wam powiem historię, no bo też oczywiście większość powie, a to jak z treningu nie wrócił, to niech sobie jest. Kojarzycie takiego gołębia? Na pewno kojarzycie National jeden. To od Szelensa. To wiecie, ile razy Szelens po niego jechał z, z wywózki z prywatnych treningów do chłopa? Znaczy w trzech różnych miejscach był. Trzy razy jechał po niego. Ten gołąb później się odwdzięczył. Wyniki pewnie znacie. Jak sam powiedział, gdyby nie papier, czyli po kim on pochodził, to by go skrócił o głowę. Uratował go papier. Ale pojechał trzy razy. Także czasami się opłaca. Coś mi to palenie dzisiaj nie idzie. Rozgadałem się. Eee... Teraz oczywiście... Ile to mamy? Aha, dobra. Teraz muszę... Bo tam się gadka e, rozwinęła, tam komentarze, że tam te oddziały i tak dalej. <clears throat> No to ja poruszę taki temat, mm, bo mówiłem tam o tym resecie, żeby te, te oddziały jakoś tam się same zreorganizowały. <clears throat> A terytorialnie, no to wydaje mi się, że lepiej organizować oddział rozciągnięty na poziomie pionu, czyli północ-południe, a nie na poziomie poziomu, czyli wschód-zachód. I tam różnica jest wtedy w kilometrach. No, takie oddziały to tam, nie wiem, z osiemdziesiąt kilometrów, nawet sto chyba się w Polsce zdarzają. <clears throat> To mam taki pomysł właśnie, żeby to zrobić północ-południe i lecieć z zachodu. No to mniej więcej ten sam kilometraż będzie. A nie lecieć z zachodu i wschód-zachód i tam jest ze sto kilometrów. Może to jakoś tak trzeba zrobić, a nie tak. Taki pomysł. I teraz druga sprawa e, odnośnie mm, związku. Powiem wam, no bo e, chyba w tamtym roku, albo dwa lata temu, tam mi gdzieś wpadło, że gołąb pocztowy, czy tam hodowla gołębi pocztowych, to zostało to uznane jako dobro narodowe, czy co, coś w tym stylu, że coś tam, no, że to taka jest fajna rzecz w Polsce, taki temat. Chyba dobro narodowe. <clears throat> I teraz sobie pomyślałem, a czemu by tego nie wykorzystać, że ten gołąb pocztowy jest dobrem narodowym? I był tutaj Tomek Borkowski, dużo żeśmy o takich sprawach rozmawiali i on na przykład mi powiedział, jak to wygląda na przykład u braci szejków. Otóż hodowla gołębi pocztowych tam to jest podciągnięta pod Ministerstwo Sportu. Oczywiście jest związek, ale jest to podciągnięte pod Ministerstwo Sportu. Każdy hodowca dostaje dotację. Jakąś tam, nie wiem ile to tam, ale czemu by to tak nie zrobić jakoś? Gdzieś trzeba lobbować, podziałać w tym kierunku. No. Może by jakoś państwo mogło związkowi pomóc, typu jakieś ulgi, choćby na paliwo na przykład, no szczelam. Tych ulg może być kilka, jakieś zwolnienie tam z podatków, takie rzeczy. No tylko to trzeba w tym kierunku ruszyć. No, Arabowie przecież wcale nie są biedni, a mimo to załatwili sobie taki fajny temat.
Dobra, trzeba będzie powoli kończyć. Na koniec oczywiście taka przykra wiadomość. Mam kolegę. On jest starszy ode mnie chyba trzy lata. Ma dwóch synów. Zawsze mu zazdrościłem, że obaj synowie garną się do gołębiarki, do gołębi. No mój akurat, notabene wczoraj skończył dwadzieścia osiem lat. No ale nie garnie się do tego, więc temu koledze zawsze zazdrościłem. No, jeden z synów lotuje z ojcem razem, a ten drugi w tej samej miejscowości na swojej posesji sam sobie lotował. I generalnie chodzi o rodzinę Sękowskich z oddziału Prudnik. Dariusz, Dariusz, czyli ojciec z Tomaszem, lotują, a Jakub chyba z kilometr dalej w tej samej miejscowości. Z bardzo dobrymi wynikami. Dariusz z Tomaszem wygrali w ubiegłym roku w oddziale Prudnik i wygrali w tym roku w oddziale Prudnik. Natomiast Jakub po dziewiątym locie był liderem. Był liderem w tym oddziale, prowadził, mając tylko gołębie roczne i dwuletnie. <clears throat> No i niestety nieco ponad miesiąc temu Jakub przegrał walkę z nowotworem. Zmarł. Straszny dramat, straszna tragedia. Mega talent. To był mega talent, jeśli chodzi o sport gołębiarski. Mega talent. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Pozdrawiam wszystkich. Życzę udanych lotów. Gut Flug.